Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj rozlosujemy skiny w giveawayu, który ogłosiłem chyba tydzień temu, niecały. I po tym losowaniu od razu wystartuje nowy giveaway, tym razem na 3 AWP do zgarnięcia. Zaczniemy może od losowania, żeby to od razu szybko zrobić. Lelo, proszę. Pierwsza osoba wygrana. Ja go chyba mam w znajomych nawet. Zaraz zobaczymy. Powinienem go mieć. Gdzie on jest? Wysyłam od razu na wizji, żeby nie było, że jakieś tam machlojki robię czy coś podobnego. Do zgarnięcia są trzy takie same skiny dzisiaj, wszystkie w Star Treku. Pierwszy giveaway, więc zobaczymy, jak tam się sytuacja na naszej grupie rozwinie. Skiny na pewno będą lepsze. Tak, to jest prezent. Teraz tylko jeszcze potwierdzimy. I pierwsza osoba już skina dostanie. Dzisiaj wyruszy kolejny giveaway. Losowanie zrobimy powiedzmy w poniedziałek. Albo nie, w czwartek. O, bo to w sumie za dużo czasu. Potwierdzone. I dobrze, lecimy z kolejną osobą. Proszę, oczywiście jeśli wylosuję tą samą, to się nie liczy. O, uliczny kolega. Jeśli dwa razy wylosuję tą samą osobę, to po prostu losuję dalej. Uliczny kolega. Zobaczymy, czy mamy go. Jeśli nie, to się posłużę. Ale chyba go mam. Jeśli nie, to się posłużę po prostu trade linkiem, który zostawił w komentarzu. Chyba że go mam, to wtedy mamy ulicznego. Czekał, czekał, chyba poszedł spać. Dla ulicznego to samo. Zaraz wam jeszcze pokażę, które AWP będą do wygrania w kolejnym giveawayu. Tak, to jest prezent. Wyślij potwierdzonko jeszcze. Mamy ulicznego.
Poszło. I jeszcze w takim razie ostatni zwycięzca. O, uliczny. Drugi raz o ty się nie załapiesz. Patrz, jaki ma skubany szczęście. Hades. No, zobaczymy pana Hadesa, bo jego tu w znajomych chyba nie mam. Chyba że po prostu tutaj ma inną ksywkę. Jeszcze potwierdzenie, wymiana z Hadesem. I dobrze, zrobione. Także dzisiejsze nagrody są już wysłane. Dziękuję wszystkim za wzięcie udziału w naszym giveawayu. I od dzisiaj, jeszcze to potwierdzę osobnym komunikatem na grupie, rusza kolejny giveaway. Do wygrania tym razem będą 3 AWP. I rozwiązanie w czwartek. W czwartek o tej samej porze, czyli gdzieś tak po 22. Trzecie miejsce dostanie tą AWP i kolejno drugie i pierwsze. Także myślę, że jak na początek naszego kanału to i tak warto brać udział. Dziękuję jeszcze raz wszystkim. Zaraz ten filmik się pojawi na YouTubie, bo tu już co niektórzy tutaj widzę piszą, czekają zawzięcie. Kolejne właśnie losowanie odbędzie się w czwartek po godzinie 22. Filmik oczywiście będziecie mieli na kanale. Live'y przewiduję też, jeśli ktoś byłby chętny, zawsze może wpaść na live'a. Na live'ie będę rozdawał skiny tak z automatu. Za aktywność przede wszystkim. Oczywiście, jeśli chcecie, zostawcie suba, zostawcie lajki pod kolejnymi filmami.
Na pewno będę też robił giveawaye dla subskrybentów i na live'ach, generalnie dla wszystkich. Chcecie o droższe skiny, żeby były giveawaye? Proszę bardzo, zawsze możecie mi jakiś donajcik wysłać, chociażby nawet skrzynki, ze skrzynek zawsze można coś zmontować. Także do usłyszenia w czwartek po godzinie 22. Kolejny giveaway. Dzięki.